Panie generale, dowódca kompanii honorowej, podporucznik Bębenek, melduje pododdziały gotowe do uroczystej zbiórki z okazji osiemdziesiątej rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego.
Czołem, żołnierze i funkcjonariusze!
Ciebie wołam, generale Tadeuszu Borze Komorowski, komendancie główny Armii Krajowej, któremu ze względu na komunistyczne zniewolenie nie było dane wrócić do wolnej ojczyzny po wojnie. Do ciebie wołam, Janie Stanisławie Jankowski, wicepremierze rządu Rzeczypospolitej Polskiej, delegacie rządu na kraj, podstępnie potem aresztowany przez N K W D, zamęczony w sowieckim więzieniu. Stańcie do apelu!